Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie, tutaj Wektor, no i to jest pierwsze uruchomienie tej gry. Jest to Trackmania Stadium, najnowsza y, z tej oto części gra. No i myślę, że zaczniemy sobie jakoś to grać. To jest wersja beta, bezpłatna na oryginalnej stronce. E, dobrze, no to zagram sobie. Podobno grafika jest polepszona. Ogólnie może być ciekawie. Okej. Trochę może jeszcze ściszę głos. Da się teraz ściszyć? Nie da się chyba teraz ściszyć. Za chwilę ściszę. Fajnie się to wszystko prezentuje. Miłe menu. Yy, myślę, że będzie całkiem ciekawie. Yy, no zobaczymy. Jeszcze chwilę. No, tak trochę ciszej. Yy, jest to kontynuacja yy, Nations Forever. Dobrze, brązowy medal. Nie, dobra, srebrny medal, już nie, nie, już nie aż tak słabo, nie? Ogólnie moim zdaniem grafika się aż tak bardzo nie różni. Ale ogólnie jest według mnie bardziej ciekawie. Ło, bym przy... Ło, fajnie, fajnie, super się gra. Naprawdę. Gra się genialnie. Wręcz, ojej, wypadnę. Ajajaj. Jeszcze raz. Nie, ja jestem całkowicie od nowa. Da się jakoś całkowicie od nowa? Eee. A spróbujmy na sam początek jeszcze mimo wszystko na tym e, brązowym medalu. Bardzo ciekawie się to prezentuje. Chociaż jak mówię, za dużo to to się nie różni. Oj, przyfanzoliłem się tak troszeczkę. Tak troszeczkę.
Spróbuję za chwilę pograć y, multiplayer. Myślę, że będzie ponad... Y, o, no, ładnie. Super, bardzo miłe menu. To mnie, to mnie naprawdę bardzo skłoniło do pobrania, bo y, widziałem już tam coś z tej gierki. Okej. A nie, na razie dziękuję. Mogę to jakoś dalej? Buy Stadium. Zatrzymałem. Okej, nie no. Yy, nie wiem, jak się przewijało. Dobra, no to zagramy następną mapkę. Mogę zmienić widok. No srebrnym. Zaszaleję. <laughs> Aj. Tutaj trochę się zachwiałem. Ale powinien być brąz mimo wszystko. Ojej, nie wiem gdzie jechać, nie wiem gdzie jechać. Dobrze, jest. O, ale mnie wyrzuciło do góry, fajnie. Ładnie. Ładnie, ładnie. Okej. Nie. Wyjście. Zagram jeszcze te trzy. I spróbujemy. I spróbujemy multiplayer. Bardzo mi się spodobało. Mam nadzieję, że nie będzie takich jakichś wielkich ograniczeń, jeżeli chodzi o e, wersję beta, ponieważ nie mam kupionej. Chociaż myślę, że skłonię się do kupienia tego. Ojej, ojej, ojej. Tu powinienem trochę, trochę zwolnić. Nie mogę na full speed jechać. I teraz. O, dobra, tu. A, mapka po byku, nie? No nie powiem. Fajnie. <laughs> Cały czas srebrny. Ale dobrze jest, dobrze jest. Nie dziękuję. E, okej.
Ładuje się ładnie wszystko. Srebrny i graj. Nie będę już tego intra oglądał. Podświetlane są boki ulicy, bardzo mi się to podoba. Bardzo estetycznie to fajnie wygląda. Myślę, że gra jest godna polecenia. Eee, no, bo naprawdę bardzo fajna gra, a można ją zawsze za darmo sobie pobrać. Oczywiście w wersję beta. No to nie było aż takie trudne. Chociaż był jeden moment taki trudniejszy. Fajnie. Patrzcie, mi tu dodaje. Okej. Nie. Chociaż myślałem, że grafika to już tu będzie w ogóle e, jeszcze lepsza. No ale... Ale i tak jest mimo wszystko bardzo ładna. Ja kocham po tym jeździć. Znaczy no, e, w większości to i tak się pewnie na tym rozwalam, no ale... Tak poza tym, patrzcie, mam złoty czas. LOL. O nie. Nienawidzę mapek na okrążenia. A z, z tego e, to wynika, że są na okrążenia. No cóż. Jakoś przeżyję. Oj, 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 no i nie przeżyłem. Wiecie co? Nie chce mi się tego jechać, naprawdę nie chce mi się jechać. Jest jeszcze większy speed od razu. Tak a propos. Jeżeli chodzi o kierowanie, no nie wiem, tak trochę się różni. Dobra. Eee, przełączam się na tryb. On sam jedzie tak a propos teraz. Ja nic nie robię. Eee, przełączamy się na tryb multiplayer. Zobaczymy, czy to wszystko wejdzie. Eee, powrót. Gra wieloosobowa. Tak. Wszystkie. No byle jaki sobie wejdziemy. No może nie na noob party. Łączenie z serwerem. Eee, nie może. Mam nadzieję, że nie będę jak obserwator. Chciałbym sobie jednak pograć na tym oto e, serwerku. Zobaczymy, co tam już potworzyli. Właśnie, mm, tworzenie mapek swój podobno jest bardzo ulepszone. To jest naprawdę e, przekonujące. O nie, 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 nie. E, pokaż później. Jeszcze raz.
Gdzie tu się jedzie? Coś tak jakiś zlagowało, ale... Ajajajajajajajaj, jeszcze raz. Ale jestem całkowicie. Czemu nie mogę całkowicie? Co to? Co tu jest grane? No naciskam... Na Enterze to już w ogóle nic nie ma. Opcje zaawansowane, co to jest? Dobra, nie. Nic nie będę tu robił. Nie mogę cofnąć, nie wiem dlaczego. Chcę się jakoś wywalić tak bardziej, żeby... No ja nie wierzę w to po prostu. Jest następny serwer? Please. Patrzcie, jaki miły pan tutaj. <laughs> Jaki milutki. Bardzo fajnie się gra, muzyczka nawet taka sympatyczna. Ale tak jak już mówiłem, znaczy nie wiem, czy mówiłem. Yy, ogólnie jest bardzo podobny do yy, Nothing's Forever, ponieważ jest to to stworzone. Fajnie. Gramy. Jeszcze tak z dwie mapy, może jedna, nie wiem. Nie chcę sobie przedłużać. Jeszcze coś nagram na pewno z tego. Nagram jeszcze coś. Na... Pokaż później. Co mi trąbisz? Eee, ja już to grałem. Przecie to jest to, co przed chwilą na single playerze graliśmy. Oj, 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 no i zlagowało. Przepraszam was. A mógłbym być e, naprawdę e, dobry teraz w tym. Oj, oj. Nie wyrobię się, patrzcie. Nie, jeszcze raz. No i czemu, jak naciskam backspace, to zaczyna mi dopiero od checkpointa? Jest głupie. Może ja coś źle zrobiłem i na pewno raczej ja się coś źle zrobiłem. Ponieważ mi pisało wcześniej. No ale trudno. Trzeba z tym żyć. Mógłbym jeszcze jakoś jeszcze raz pojechać. Dobrze. Jedziemy. Nie mogę jechać. No super! Teraz już nic nie ma. Aha, bo miałem konsolę włączoną. <laughs> Sorki. Spoko. Um.
Ciekawe, czy wreszcie będzie widać samochody, jak się swój samochód zrobi. Tego to jestem ciekawy. Czternaste miejsce z, z takim czasem. Cinko. No ale dobra. Jedziemy, jedziemy. Lagów nie mam absolutnie żadnych. Nie wiem, jak tam Mirillis to, ponieważ nagrywam Mirillisem. Ajajaj. No i znowu mi zaczęło od tego, no. Muszę z tym przeżyć po prostu. Nagrywam Mirillisem i tam czasami w ogóle generuje sobie takie lagi ten programik, chociaż moim zdaniem jest on najlepszy do nagrywania. No bo Fraps y, ogólnie zabiera za dużo miejsca. Y, te jego filmiki to są po prostu masakrycznie duże. Tu już widzę sobie nazwy, jak widzicie, porobili. Takie eleganckie, wezmę tą myszkę. A nie wiem, czy już widziałem jakiegoś Polaka, czy nie. Kurczę. Czyżby nie było Polaków? Czyżbym był pierwszy? Takie typki jak Niemcy to tutaj co chwilę są, ale Polacy? Nie widziałem właśnie Polaków żadnych. Chyba. dwudzieste czwarte. Lol. Aha, no i w ten sposób właśnie konsolkę sobie włączyłem wcześniej. Nie wiem, ile już ten odcinek trwa, mam nadzieję, że nie za długo, ale chyba już na tej mapce skończymy w następnym odcinku. O, a tak a propos, przede mną Polak. Ajajaj, no i się zagapiłem. E, tak a propos, w kolejnym odcinku e, będzie już konkretne, bo teraz to tak jeszcze coś tam w menu robiłem, single player i takie tam bajery. Teraz to już ogólnie spróbuję zagrać na jakichś bardziej egzotycznych, tak można to nazwać, mapkach y, w tą oto grę. No i zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało. Ostatni raz sobie tutaj pojadę i myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Kocham ten kolor nieba, tak a propos. Ale drift.